Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Mini w wersji Cooper S z 2018 roku. Zapraszam. Oznaczenie Cooper S, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 192 konie mechaniczne, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w białym, kremowym kolorze, a kod lakieru to 850 Pepper White. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii LED, 17-calowe czarne aluminiowe felgi, czarne lusterka, czarny dach, funkcję dostępu komfortowego pozwalającą nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez wciśnięcie po prostu guzika. Sportowa skórzana kierownica z tempomatem. Włączymy sobie samochód. Przebieg naszego samochodu to 32 528 km. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele z przodu, przełącznik trybów jazdy Mini, komputer pokładowy z nawigacją. Komputer jest również dotykowy. Widok zza kierownicy. Mamy tutaj piękne brzmienie tego silnika. Prawdziwy rasowy hot hatch.
Siema, Szlarea.
Tapicerka w kolorze brązowym. Jest to skóra Chester. Przejdźmy sobie jeszcze do bagażnika. Tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w Mini Cooper S.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.